Różnych manifestacjach wczoraj w Warszawie, kiedy się mówi, mężczyzna i kobieta mają być równi. Mają być absolutnie równi. No ja naprawdę się dziwię nieraz i chciałbym tych pań z manifestacji zapytać, czy one idą na taki układ, że mężczyzna mówi, to ja jutro gotuję krupnik, a ty mi kup 10 róż. No, proszę państwa, no ja rozumiem, że równość, no ja rozumiem, no ale na litość boską, no. To ty idź, wymień tłumik, a ja zrobię na kordonku dziesiątce serwetki, no. No nie, no nie, no nie. Jest różnica. Dlaczego Pan Bóg zróżnicował mężczyznę i kobietę? Przede wszystkim dlatego, że to z kobiety wychodzi życie. Jednego na pewno panie z manify nie osiągną, że panowie zaczną rodzić dzieci. A skoro to kobieta ma 9 miesięcy w swoim łonie dziecko i musi je otaczać już wtedy czułością, delikatnością, to ona karmi dziecko i musi otaczać dziecko jest taką kruszynką.